Witajcie, tu Domin z on the bike kropka com. W kolejnej części serwisu roweru ciąg dalszy na temat hamulców tarczowych, a konkretnie na temat odpowietrzania układów firmy Shimano. Firma Shimano na przestrzeni lat stosowała w swoich hamulcach różne rozwiązania. W starszych modelach celem odpowietrzenia wymagane było rozebranie klamki, trzeba było otworzyć zbiornik wyrównawczy w klamce. Na dzień dzisiejszy w nowszych modelach firma Shimano, idąc wzorem innych producentów, wprowadziła w klamkach swoich hamulców specjalną śrubę odpowietrzającą, po wykręceniu której podłączamy zestaw do odpowietrzania. Ja dzisiaj postaram się przybliżyć Wam sposoby na odpowietrzenie obu, obu tych rozwiązań. Zacznijmy może od narzędzi, co będzie nam potrzebne do odpowietrzenia. Oczywiście zestaw do odpowietrzania może być to zestaw firmy Shimano. Ja tradycyjnie posłużę się zestawem firmy For Your Bike. Tak naprawdę potrzebna będzie wyłącznie strzykawka z odpowiednim wężykiem dopasowanym do końcówki, która znajduje się już w zacisku hamulca firmy Shimano. Nie są wymagane żadne końcówki przy strzykawce. W przypadku hamulca, gdzie musimy odkręcić pokrywkę zbiornika wyrównawczego, gdzie nie ma specjalnej śruby odpowietrzającej, przyda się druga strzykawka, zwykła strzykawka dwadzieścia mililitrów, kupiona w aptece. W przypadku hamulców, gdzie w klamce znajduje się śruba do odpowietrzania, do podłączenia zestawu, wymagany będzie specjalny lejek firmy Shimano. Taki lejek widzicie w tej chwili na zdjęciu. Oczywiście, jeśli nie chcecie wydawać pieniędzy na, na taki lejek, można to zastąpić domowymi sposobami. Ja dzisiaj pokażę Wam, jak z wykorzystaniem zwykłej strzykawki, o której mowa była przed chwilą, możemy taki lejek zastąpić. Co dalej? Przydać może się, choć nie jest konieczne, przydać może się kawałek wężyka ze zwykłą torebką foliową zamocowaną za pośrednictwem jakiejś gumki. W miejsce torebki oczywiście można podłączyć cokolwiek, może być to butelka plastikowa. Możemy nawet tutaj podstawić jakieś naczynie. Ważne jest sam wężyk, średnica wężyka jest dokładnie identyczna jak w zestawie do odpowietrzania. Oczywiście olej mineralny do hamulców Shimano. Pamiętajcie, aby nie użyć do hamulca Shimano płynu typu D O T. Jeśli zastosujecie takowy płyn, uszczelki w hamulcu prawdopodobnie ulegną zniszczeniu. W przypadku hamulców Shimano używamy tylko i wyłącznie oleju mineralnego przeznaczonego do hamulców właśnie tej firmy.
Co dalej? Klucz ampulowy, piątka do odkręcenia klamki hamulcowej. Klucz ampulowy dwójka do odpowietrzenia, do odkręcenia, przepraszam, śruby odpowietrzającej. Oczywiście w przypadku, kiedy mamy hamulec z takową śrubą w klamce. Jeśli mamy hamulec, gdzie nie ma takiej śruby odpowietrzającej, potrzebny jest najczęściej wkrętak krzyżakowy do odkręcenia pokrywki zbiorniczka wyrównawczego. Co dalej? Klucz siódemka płaski do odkręcenia śruby odpowietrzającej w zacisku hamulcowym. Przyda się także dystans, który będziemy wkładać pomiędzy klocki hamulcowe w zacisku. Domyślam się, że większość z Was będzie wykonywała tą obsługę po raz pierwszy i tutaj tak naprawdę proponuję wykonać ją z klockami wyjętymi z zacisku hamulcowego. W ich miejsce wkładamy bloker, taki jaki widzicie w tej chwili na zdjęciu, żółty plastikowy bloker. Jest to specjalnie przygotowany bloker do odpowietrzania hamulców Shimano. Jeśli takowego blokera nie posiadamy, możemy sobie go na szybko wykonać samemu. Mnie wykonanie takiego blokera zajęło dosłownie pięć minut. Kawałeczek drewna, strugamy sobie go na grubość około dziesięć do jedenastu milimetrów. Taką grubość ma fabryczny bloker. Lekko zaokrąglamy końcówkę, tak aby bez problemu wsunąć go pomiędzy tłoki. Oczywiście szmatka oraz jakiś płyn do odtłuszczania. U mnie jak zwykle alkohol izopropylowy, ale użyć możecie tutaj dowolnego odtłuszczacza. I to w zasadzie są wszystkie narzędzia, jakie będą nam niezbędne przy dzisiejszej obsłudze. Bierzmy się do pracy. Zaczynamy odpowietrzanie naszego układu. Odpowiednie ustawienie roweru do tej obsługi. Pamiętajcie, że klamka musi być najwyższym punktem układu. Następnie przewód i dopiero zacisk hamulcowy. Często ustawia się rower w taki sposób, że opiera się go tylnym kołem o podłoże, natomiast przednie koło wędruje wysoko do góry. Ustawienie roweru pod takim kątem powoduje, że klamka z całą pewnością będzie stanowiła najwyższy punkt, zacisk najniższy. Ponieważ końcówka, do której podłączamy zestaw do odpowietrzania, znajduje się bardzo blisko klocków, jest duże prawdopodobieństwo, że przy pierwszej takiej obsłudze olej kapnie Wam gdzieś na zacisk. Łatwo może spłynąć w szczelinę do klocków i nieszczęście gotowe. Ja proponuję na, na pierwszy raz wyjąć te klocki z zacisku. Kiedy dojdziecie do pewnej wprawy, taką obsługę będziecie wykonywać bez problemu z klockami wewnątrz. Wystarczy zwykła przekładka dystansowa wkładana tu pomiędzy klocki. Natomiast przy pierwszej próbie proponuję klocki wyjąć. W zależności od tego, jaki model hamulca posiadacie, są one mocowane tak jak tu zawleczką bądź śrubą.
To już w zależności od, od modelu hamulca z pewnością uda Wam się klocki wyjąć. Ja tutaj wyciągam zawleczkę cążkami, odkładam ją na bok, wyjmujemy z zacisku klocki. Klocki wyjęte. Teraz nie pozostaje nic innego, jak zablokować tłoki wewnątrz zacisku wykonanym przed chwilą z drewna blokerem. Pamiętajcie, dziesięć jedenaście milimetrów grubości. Wkładamy od spodu w miejsce klocków. Gdyby bloker nie chciał wejść do środka, najpierw delikatnie rozpychamy tłoczki na boki. Nie wszedł bez problemu. Blo- tłoczki mamy zablokowane. Z zacisku hamulcowego zdejmujemy osłonkę ze śruby odpowietrzającej. Tak naprawdę najlepiej zdjąć ją zupełnie. Odkładamy na bok, aby nie zginęła. Bierzemy klucz płaski, mamy klucz oczkowy, siódemkę nakładamy na śrubę. Bierzemy strzykawkę z naszego zestawu do odpowietrzania, napełniamy ją olejem mineralnym, usuwamy powietrze z wnętrza strzykawki. O, o właśnie. I podłączamy do zacisku. Nasadzamy wężyk na końcówkę. Zacisk jest gotowy. Pora przygotować naszą klamkę. Ja dzisiaj będę odpowietrzał hamulec posiadający śrubę odpowietrzającą w klamce. Natomiast wyjaśnię Wam również, jak odpowietrzyć hamulce nie posiadającej takiej śruby. Zaczynamy od ustawienia klamki poziomo w stosunku do podłoża. Odkręcam, ustawiam poziomo, zakręcam. Teraz wykręcamy śrubę odpowietrzającą. Imbus dwójka. Wykręcając, uważajcie, aby nie zgubić miniaturowego o-ringu znajdującego się pod śrubą. Powinien on zostać albo na śrubie, albo wewnątrz otworu. Wyjmujemy go oczywiście, odkładamy na bok, tak aby nie zgubić.
W miejsce śruby wkręcamy lejek firmy Shimano, oczywiście jeśli go posiadamy, jeśli nie, możemy skorzystać ze zwykłej strzykawki. Wyjmujemy ze środka tłok. Pozostawiamy samą zewnętrzną część. Końcówkę strzykawki ucinamy mniej więcej w połowie długości, tak aby pozostało nam tutaj jakieś trzy cztery milimetry. I tak przygotowaną końcówkę wkręcamy w miejsce po śrubie. Bez obaw, plastik jest bardzo miękki, z pewnością podda się gwintowi. Ok, myślę, że to będzie w porządku. Tak przygotowana klamka jest gotowa do rozpoczęcia odpowietrzania. W przypadku klamek, gdzie nie ma śruby odpowietrzającej, z pewnością znajdziecie pokrywkę zbiornika wyrównawczego, najczęściej przykręcana na dwie śruby, mocowane zazwyczaj na śruby na wkrętak krzyżakowy, rzadziej na torksa. Ustawiamy klamkę tak, aby ta pokrywka od zbiornika znajdowała się u góry, aby była poziomo w stosunku do podłoża. Odkręcamy pokrywkę, zdejmujemy ją. Pod pokrywką powinniście znaleźć gumową membranę, najczęściej czarną. Tą membranę również ściągamy. Często schodzi ona razem z pokrywką zbiornika, natomiast gdyby okazało się, że po zdjęciu pokrywki widzicie czarną gumową membranę, ściągamy ją również. Wewnątrz klamki powinien być widoczny zbiornik z olejem mineralnym i tak przygotowana klamka będzie również gotowa do rozpoczęcia odpowietrzania. Zaczynamy od ponownego przelania naszego układu świeżym olejem. Klucz na śrubie przekręcamy o jedną czwartą obrotu, tak aby otworzyć przepływ ze strzykawki przez zacisk. Odkręcam o jedną czwartą obrotu i zaczynamy delikatnie wciskać olej do wnętrza zacisku. Oczywiście trzymamy strzykawkę pionowo do góry, tak aby ewentualne powietrze, które mogło jeszcze pozostać w strzykawce, znajdowało się pod tłokiem. Zaczynamy wtłaczanie oleju. W czasie, kiedy wtłaczamy olej, będzie on wypływał do góry, do naszej zamontowanej strzykawki. Tu duża uwaga na pewne nieszczelności połączenia. Oczywiście nasza strzykawka nie będzie tak szczelna jak, jak oryginalny lejek Shimano. Tym niemniej bez problemu można sobie poradzić wyłącznie ze strzykawką przy tej obsłudze. Wtłaczamy olej do zacisku. Jak widać, wypływa nam on do strzykawki. Jednocześnie bardzo często wraz z nim wypływają pęcherzyki powietrza.
Jeżeli odpowietrzamy hamulec z otwartym zbiorniczkiem wyrównawczym, czyli nie taki jak ten, gdzie wkręcamy lejek bądź strzykawkę, tylko mamy tutaj otwarty zbiornik wyrównawczy. Oczywiście olej wycieka nam po przetłoczeniu przez cały układ do tegoż zbiorniczka. Za pośrednictwem drugiej strzykawki co chwilę odciągamy nadmiar płynu, tak aby on nie przelał nam się poza zbiornik. W miarę wpompowywania świeżego płynu ze strzykawki przy zacisku cały czas za pośrednictwem drugiej strzykawki co chwilę odciągamy nadmiar ze zbiorniczka wyrównawczego w klamce. Kiedy zbliżamy się już do końca oleju w strzykawce przy zacisku, przerywamy, zakręcamy ponownie śrubę odpowietrzającą. Kolejny krok, który pokażę, jest często pomijany przez mechaników. Da się hamulce Shimano odpowietrzyć z pominięciem tego kroku, tym niemniej, ponieważ Shimano zaleca jego stosowanie, ja oczywiście Wam go pokażę. Jeśli używacie hamulców, gdzie do odpowietrzania musieliście otworzyć zbiorniczek wyrównawczy w klamce, w tej chwili powinniście zalać go do pełna olejem, tak aby do otworu, który widać wewnątrz zbiorniczka, którym olej dostaje się do układu, nie nabrało się powietrza. Zalewamy klamkę do pełna olejem. W moim przypadku w klamce cały czas wkręcona jest strzykawka napełniona olejem, właściwie jej zewnętrzny korpus. Możecie tam w tym miejscu także mieć w tej chwili lejek. Odłączam strzykawkę na dole przy zacisku i w jej miejsce podłączam wspominany na początku woreczek wraz z wężykiem. Może to być buteleczka, może być po, po prostu podstawione pod wężyk naczynie. Podłączamy do zacisku. Ponieważ hamulce firmy Shimano odpowietrza się bardzo podobnie jak hamulce samochodowe, spróbujemy część powietrza wypuścić stąd grawitacyjnie. Po podłączeniu woreczka odkręcamy śrubę odpowietrznika około jedną czwartą. Jak widać, olej zaczyna wypływać z układu. Będzie spływał do torebeczki. Bardzo często w tym momencie pojawiają się tutaj pęcherzyki powietrza. Warto w tym momencie postukać w przewód, postukać czymś plastikowym, na przykład rączką wkrętaka w zacisk, tak aby pomóc w wydostaniu się ewentualnych pęcherzyków powietrza. Ideałem byłoby odkręcenie zacisku od roweru i poruszanie nim w różnych pozycjach, tak aby powietrze ewentualne mogło znaleźć ujście poprzez, poprzez wężyk. Pamiętajcie, aby w trakcie dolewać oleju do zbiorniczka wyrównawczego w klamce.
Kiedy w wężyku widzicie już sam olej, nie ma tu pęcherzyków powietrza, zakręcamy śrubę odpowietrznika. Przed przejściem do kolejnego kroku muszę uzupełnić olej w mojej strzykawce. Jeśli macie tutaj lejek, warto zerkać cały czas do jego wnętrza, czy nie brakuje oleju. Jeżeli używacie hamulca, gdzie mamy w tej chwili otwarty zbiorniczek wyrównawczy, również jest to pora na ponowne zalanie go olejem do pełna, tak aby przez przypadek w otwór znajdujący się wewnątrz klamki nie dostało się powietrze. Ok. Kolejnym krokiem w naszym odpowietrzaniu będzie wykonanie akcji podobnej do tej, jaką stosujemy przy odpowietrzaniu hamulców samochodowych, a więc będziemy wytwarzać ciśnienie w układzie i szybko odkręcać, zakręcać odpowietrznik, tak aby ewentualne powietrze wraz z olejem wydobyło się poprzez rurkę do wnętrza torebeczki z olejem. Naciskam klamkę hamulcową i wykonuję szybkim ruchem, odkręcam, zakręcam. Puszczam klamkę hamulcową, ruszam nią dwa trzy razy, tak aby olej ponownie wpłynął do klamki. Naciskam ją, odkręcam, zakręcam. Powtarzamy taką akcję trzy cztery razy do momentu, aż we wnętrzu wężyka przestaną pojawiać się pęcherzyki powietrza. Najczęściej po kilku razach pęcherzyków już nie ma. Ok. Wszelkie pęcherzyki z wężyka zniknęły. Zakręcamy śrubę, odłączamy wężyk, zdejmujemy klucz. Pozostaje nam wyczyszczenie zacisku, odtłuszczenie i pamiętajmy o zamontowaniu tutaj kapturka ochronnego na śrubę. Dla osób, które wykonują tą obsługę na hamulcu, gdzie mamy otwarty zbiorniczek wyrównawczy, przypominam o ciągłym dolewaniu oleju. Zbiorniczek ma niewielką pojemność. Tego oleju w trakcie odkręcania, zakręcania będzie nam ubywać. Pamiętajmy, aby nie dopuścić do dostania się powietrza do otworu, którym olej dostaje się do klamki. Zbiorniczek musi być cały czas napełniony. Kiedy dokręciliśmy już śrubę odpowietrzającą w zacisku oraz założyliśmy kapturek ochronny, pozostaje nam jedynie odpowietrzenie końcowe klamki. Naciskamy kilka razy na dźwignię, obserwujemy, czy do wnętrza naszej strzykawki wydobywają się bąbelki powietrza.
Dobrym pomysłem w przypadku hamulców Shimano jest także lekkie strzelanie z tej klamki. W tym przypadku powietrze nie wydobywa się. Oczywiście jeśli mamy tutaj otwarty zbiorniczek wyrównawczy, powietrze będzie się ewentualnie wydobywać do zbiorniczka. Klamka w tym momencie jest już, jest już twarda, a więc działa bardzo, bardzo poprawnie. Jedyne, co możemy jeszcze zrobić, to delikatne ruszenie klamką w dół i w górę. Oczywiście w przypadku klamki z otwartym zbiorniczkiem jest to niemożliwe do wykonania, a więc pomijamy ten krok. W przypadku takiej klamki odkręcamy ją delikatnie, przechylamy do dołu, naciskamy kilka razy, odkręcamy, przechylamy do góry, naciskamy kilka razy, nie ma żadnego bąbelka powietrza. Ustawiam poziomo. Oczywiście ostatnią czynnością będzie odkręcenie naszej strzykawki, tudzież lejka. Jeśli używacie lejka Shimano, w tym momencie powinniście końcówkę, która znajduje się w lejku, przełożyć odwrotnie, to znaczy włożyć ją w dół o-ringiem, tak aby zatamować przepływ oleju poprzez lejek. W moim przypadku, ponieważ używam strzykawki, z całą pewnością pocieknie tu nieco płynu. Biorę szmatkę, wykręcam. Dobrym pomysłem, aby nie stracić zbyt wiele oleju, jest przy zakończeniu odkręcania zakrycie góry palcem. Wyciągam, zatykam dół, odłączam całą strzykawkę. Odkładamy naszą strzykawkę w bezpieczne miejsce. Zakręcamy wlot śrubą odpowietrzającą. Pamiętajcie o ringu na śrubie. Ok. W zasadzie nie pozostaje nic innego jak wytarcie klamki. W przypadku hamulca, gdzie mieliśmy otwarty zbiornik wyrównawczy, zalewamy go do pełna płynem po same krawędzie. Następnie układamy membranę. W trakcie układania tej membrany z całą pewnością bokami popłynie nam nieco płynu. Dlatego najlepiej podłożyć sobie od spodu szmatkę. Jeżeli membranę mamy razem z klapką przykrywającą zbiornik wyrównawczy, zakładamy od razu całość. Jeśli są osobno, zakładamy membranę, zakładamy klapkę. Nie przejmujemy się wyciekającym bokami olejem, tak właśnie ma być. Daje nam to pewność, że we wnętrzu zamiast powietrza mamy olej mineralny. Zakręcamy śruby, czyścimy klamkę. Na koniec pozostaje nam jedynie sprawdzenie działania naszego hamulca.
Odpowietrzenie udało się bardzo poprawnie, klamka jest bardzo twarda, działa bardzo fajnie. To w zasadzie całość dzisiejszej obsługi. Na koniec naszej obsługi oczywiście pamiętajmy o dokładnym odtłuszczeniu zarówno zacisku, jak i klamki hamulcowej. Pozostaje nam jedynie później włożenie ponowne klocków hamulcowych. Jeżeli zmienialiście jakieś ustawienia przy Waszej klamce, wracamy do ustawień takich, jakie najbardziej nam odpowiadają. Ustawiamy klamkę w odpowiedni sposób na kierownicy i to w zasadzie wszystko. Hamulec jest odpowietrzony i gotowy do jazdy. Mam nadzieję, że poniższy poradnik okaże się dla Was pomocny i zachęcam do samodzielnego odpowietrzania Waszych hamulców. Pozdrawiam i do zobaczenia kolejnym razem.